To zdjęcia rozwadowskiego rynku z okresu II wojny światowej, dokumentujące żydowską społeczność miasteczka. Stanowiła ona wówczas zdecydowaną jego większość. Niestety społeczność żydowska została unicestwiona przez Niemców. Żydzi zniknęli, choć przez 6 wieków była to ich ziemia obiecana. Z tak ważnym i trudnym tematem zmierzył się stalowowolski historyk, regionalista, pisarz i działacz społeczny Roman Niwierski. W książce pod tytułem Świadectwo zagłady – Niemieckie obozy pracy przymusowej dla Żydów w Rozwadowie i Stalowej Woli autor przywołuje wspomnienia o pomordowanych w niemieckich obozach w Rozwadowie i Stalowej Woli.
Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że w tym roku, prawda, będziemy obchodzić 80. rocznicę ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej w Rozwadowie, prawda? Żebyśmy byli świadomi tego, że ponad połowa mieszkańców Rozwadowa zginęła w tym Holokauście i właśnie w 1942 roku ci ludzie znaleźli swój koniec w obozie w Bełżcu, prawda, gdzie zginęli w komorach gazowych. I dzisiaj po tej społeczności nie został żaden ślad.
Dlatego chcąc uczcić pamięć ofiar Holokaustu w związku z przypadającym 27 stycznia Międzynarodowym Dniem Ich Pamięci odbyła się promocja książki poświęconej tej tematyce. Autor Roman Niwierski opowiadał o procesie tworzenia publikacji, która daje szansę poznania i zrozumienia czasów eksterminacji.